Sometimes I hurt so bad, so cold, all alone in the dark. Please God, explain this pain. What's wrong with my little black heart? My little black heart. My little black heart, my little black heart. My little black heart.
Czarne serce, czarne więcej, czarne dojrzeć tutaj prędzej, tutaj niż to tu, z kamienia mieć to tutaj, ramię w ramię, tutaj zmieniać to na lepsze, albo że to niczym kręcę, wkręcę cię to, tutaj poziom, tutaj bania i jest podział, tutaj między różnice, między które, tutaj to widzę, czasem dopiera, czasem to boli, czarne te serce i to pierdoli, tutaj że to, tutaj to w kółko, życie czarne, czarne scenariusze, tutaj jak to i to wyruszę, bo to i to, tutaj wynaruszę, bo to i tu, tutaj wyrazem mam to i czuję, odczuwam skazę, odczuwam to, jak to piękno, tu uczywa się. To nie czarne, czarne nie myśli, bo to wszystko i to czarne ci czyści łeb. Jest serce więcej i to chciałbym to prędzej. Prędzej, tu, tłum, wyrywa szum, tutaj czarne serce i to jest rób, zrób, zrób, a nie kopać już za życia sobie grób. Tutaj rób i to dobie, masz to czarne serce powieść.
Sometimes I hurt so bad, so cold, all alone in the dark. Please God, explain this pain. What's wrong with my little black heart? My little black heart. My little black heart, my little black heart. My little black heart.
Czarne serce, czarne więcej, dziś to dopiero i to tutaj pręży, pręży co i to bardziej, kiedy koło, koło się to zakręca fortuny, życie także, tutaj nie sumy, tutaj przeliczać chcieliby to, tutaj obliczyć, tutaj i to, nie wyliczysz tego, to co jest ważniejsze, to co wszystko jest najważniejsze, to co jest wartość, to co ogarnąć, tutaj że to i to co wpadło, tutaj nie czarne, czarne to serce, bo to i to, czarne niebo, czarnoksiężnik, czarne wierz mi, tutaj nie wierzyli, dzisiaj tutaj się zmierzyć z tym. Taki rytm, taki czarny, czarny ten tryb, czarne serce, bo to ich wielu jest. Tutaj, że to jest, tu wiem, życia ten, tlen, tutaj nie tracę go, nie tracę go, tutaj, że to wybieram flow. Wasze czarne, czarne to serce, czarne to serce, co mam powiedzieć więcej?
Brother Mo, beats with hooks.